Cześć, ja nazywam się Artur. Jestem członkiem Duszpasterstwa Służby Liturgicznej Diecezji Drohiczyńskiej i chciałbym pokazać Ci, czym zajmuje się nasza wspólnota, czyli ludzie, którzy angażują się w liturgię, modlitwę oraz służbę Bogu. To miejsce, gdzie pasja spotyka się z działaniem, a modlitwa z codziennością. Wspólna modlitwa to fundament naszej wspólnoty. Towarzyszy nam nie tylko w czasie mszy świętych, a także w chwilach ciszy, radości i skupienia. To modlitwa, która pozwala nam się zbliżyć do Boga, ale także do bliźnich. W każdym geście, w każdej intencji modlitwa staje się częścią nas samych. Razem budujemy nasze więzi z Bogiem.
Czym w ogóle jest to duszpasterstwo? Duszpasterstwo to wspólnota, w której ty tylko się modlisz. Jest to wspólnota, w której bardzo miło spędzasz czas z bardzo dobrymi ludźmi. Poprzez imprezy, wyjazdy, kursy i tym podobne.
No to moim ulubionym wspomnieniem, które najlepiej mi się kojarzy, jest to tegoroczny Dzień Wspólnoty Wspólnot. Dzięki obecności na nim mogłem zobaczyć tak dużo młodych osób, które razem chwalą Boga.
Wszystkie wydarzenia organizowane przez duszpasterstwo są bardzo ciekawe, ale to jednak kursy są moimi ulubionymi, bo bardzo dużo można wnieść z nich do życia.
Czy chcesz lepiej poznać tajemnicę liturgii? Chcesz pogłębić swoją wiarę, poznać nowe umiejętności i zawrzeć wartościowe przyjaźnie? Jeśli tak, to mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Zapraszamy Cię do dołączenia w szeregi diecezjalnej służby liturgicznej, wspólnoty, w której łączymy formację duchową wraz z praktycznym zaangażowaniem w piękno liturgii Kościoła. To, co wyróżnia naszą wspólnotę, to nie tylko aktywności, które razem podejmujemy, ale także więzi, które budujemy. Nasza wspólnota jest przestrzenią, w której nie tylko rozwiniesz się duchowo, ale także będziesz mógł dzielić się miłością Chrystusa z innymi. Mam nadzieję, że dołączysz do naszej rodziny i razem będziemy mogli chwalić Pana.